Teraz pora na drugi sposób. Zapiszemy podobnie jak poprzednio liczby czterdzieści osiem dodać dwadzieścia cztery. W tym sposobie pierwsza liczba pozostaje bez zmian. Przepisujemy ją. Natomiast w drugiej liczbie, tak jak poprzednio, musimy wyodrębnić dziesiątki i jedności. Czyli dwadzieścia dodać cztery jedności. Równa się. I teraz dodajemy w następujący sposób. Najpierw dodajemy liczbę czterdzieści osiem dodać dwadzieścia. czterdzieści osiem dodać dwadzieścia równa się sześćdziesiąt osiem i zostaje nam jeszcze cztery jedności do dodania. sześćdziesiąt osiem dodać cztery równa się siedemdziesiąt dwa.